Siemanko, coś tutaj się dzieje, sowa nas atakuje. Dobra, <laughs> no pokonaliśmy pierwszego bossa w końcu w The Legend of Zelda Link's Awakening. No to mamy pierwszy instrument i lecimy dalej. Co będzie dalej? Któż to wie? Znaczy my będziemy wiedzieć zaraz. Co my teraz mamy zrobić? Z tego... O kurczaczki. Poczekajcie, bo coraz więcej przycisków i trzeba coraz więcej rzeczy opanować. Ale tak dla pocieszenia, co my mamy? Mamy możliwość skakania, który będzie naszą tutaj nową, jedną z ulubionych chyba broni. Bo możemy tutaj, możemy wejść? Nie. Broni, co ja mówię? To nie jest broń. No to lecimy. Dzieci nas witają. Hey buddy, serious, really serious. Czyli na poważnie, naprawdę na poważnie. Mobliny nas zaatakowały. Nie, idziemy atakować. Poczekajcie, musimy iść odbić mobliny. Ja nie wiem, co tutaj się stało, ale biegniemy. Wszyscy tutaj przerażeni. Zobaczmy, czy tutaj oni są. Nie przeczytałem gdzie. Nie, nie tutaj. Ona po prostu jest przerażona. No to biegniemy, szukamy moblinów. Ale jaka muzyczka. Nie wiem, czy bo ostatnio była <laughs> trochę za głośna muzyczka. I nie wiem, czy nie przesadziłem teraz ze ściszeniem. Kto tutaj jeszcze przeżywa? No ale wiadomo, że jako dobrzy tutaj ludzie po drodze jeszcze będziemy kosić trawę. Lecimy? Chyba nie tutaj. Oczywiście nie ma jak to je sprawdzić gdzie. Nie, tutaj spokojnie. Po prostu jest akcja, sprawdzamy, czy ze wszystkimi jest wszystko ok. Dobra. Ale muzyczka taka niepokojąca. W sklepie też na pewno nie są. Już coraz mniej rzeczy nam zostaje. Nie. Ale jest tam łopata. A wiecie, co się robi z łopatą? Kopie się. No dobra. Pytanie, co tutaj się dzieje? To jest domek, który wygląda na zaatakowany przez mobliny. Czy nie? Nie, tutaj pan po prostu sobie odpoczywa. Ten, który był rakunem. Piranha Bite. <laughs> Piranha Bite. Od razu mi się kojarzy z czym? Z Gotikiem. No dobra. Muszę zacząć dokładniej czytać, co gdzie się dzieje, bo wychodzi jak wychodzi. Każdy przerażony, a Vergi na spokojnie. Zresztą, co może pójść się tak? Jeszcze, tak jak mówiłem, troszeczkę pokosimy trawy. Nie no, tutaj jest wszystko ok. Niedługo jeszcze pewnie dostajemy super moc, która pozwoli nam co robić? Przesuwać kamienie. Tutaj pan grzecznie spał. A, bo tutaj są dwa wejścia. Idziemy zobaczyć tutaj. Nie no, tutaj wszystko spokojnie jest. Pogadajmy z przerażoną panią. Aj.
Aha, bo oni porwali BowWow. No my idziemy odzyskać BowWow. Widzicie, ja nie zobaczyłem, że BowWow se poszedł. Znaczy sobie nie poszedł sam. Ale już zasuwamy dalej. I pokonujemy kolejnych przeciwników. Gdzie może być ten BowWow? Ja myślę, że górą byśmy musieli wyjść. Tutaj spróbujemy. Tak to wygląda. No i co? I teraz jak już mamy tą supermoc, to my możemy sobie tutaj przeskoczyć i zobaczyć, co tutaj jest. Supermoc, super skakanie, jest! Kim ty jesteś? To jest right. Aha. No po prostu sobie piszę o hobby i tym podobne. Jego pisaniem jest hobby. Jego pisaniem jest hobby. Super Vergi. Czy tutaj będziemy w stanie znaleźć tego naszego przyjaciela, który jest kulą? Kulą u nogi chciałem powiedzieć. Nie, on nie jest kulą u nogi. Co tutaj się dzieje? Zaraz zobaczymy. M. I... Okej. Ej, chciałem przeskoczyć. I możemy otworzyć. Dobra, to się liczy. Liczy się przeskakiwanie na ulicy. Nie no. Nie skaczcie przez ulicę. Żartowałem. Mam wrażenie, już któryś raz, że czasami tutaj jest takie coś, że rzeczywiście mam takie opóźnienie. Nie mogę tego podnieść, jeszcze nie mam mocy. Nie mam tej mocy. Nie mogę śpiewać, mam tę moc. Tak jak wam mówiłem, zdaje mi się, że czasami po prostu brak mi tutaj tej mocy, żeby... Mocy opóźnienia. Mam lekkie opóźnienie względem skoku. Nie wiem, czy powinienem teraz przez kabel HDMI to wszystko podłączyć, czy jak. Możemy tu wejść. I co tutaj się dzieje? Tutaj nic się nie dzieje. Czy to się nagrywa? Check. Music Fish. No dobra. To nam nic nie daje. Chyba że możemy po balustradzie wskoczyć. Nie. Czyli idziemy dalej. I patrzymy, gdzie są te mobliny, które zakosiły nam przyjaciela. I pytanie, czy my możemy wejść do tych bagien?
Jak ty to zrobiłeś? Dobra, idziemy. Sprawdzamy, czy możemy sobie przejść przez te bagna. Hej! Nieładnie. Nie wiem, czy ja tu powinienem być w ogóle teraz. O! Nawet nie wiedziałem, że możemy tak zaatakować. Widzicie? Całe życie się człowiek uczy. No ale to nie jest tutaj pierwszy raz, gdzie ja czegoś nie wiem. Nie. Rybko. Dobra, wyjdźmy tutaj. Miejmy nadzieję, że tutaj gdzieś naszego przyjaciela spotkamy. Może nie. I co tutaj się stało? Chyba nie powinniśmy jednak tu być, wiecie? Chyba nie. Okej. Rybka poleciała. Rybka się nauczyła pływać. Czyli odcinek możemy nazwać dalsze błądzenie po mapie. Nie no, żartuję. Wiecie, co jest fajne? Pamiętacie, jak wam mówiłem, że zawsze jak nagrywam, to ktoś zaczyna do mnie pisać. I to tak ostro. Co to się dzieje? My próbujemy tutaj przeżyć Moblina. Dobra, uciekamy stąd. Czyli jednak nie tędy droga. To gdzie one są? Musimy iść zadzwonić do pana. Tylko sprawdzę, kto do mnie napisał. Bo oczywiście znowu nie wyłączyłem tutaj telefonu, jak obiecywałem. Po czemu bym miał zrobić coś, co obiecywałem, no. Dobra. Chyba za daleko poszliśmy. Nie no, ale wam powiem, że mój timing do nagrywania jest super. Jeszcze przez to się wywalę. Nie! Dobra, mamy mojego shielda. Już się bałem, że go straciłem. Czyli już wiemy, po co jest ten shield. Żeby tutaj... No. Żeby tutaj jakbyśmy stracili go na stałe. Żeby go jednak odzyskać. Przeskoczymy, przeskoczymy. Dobra. I zobaczmy. Musimy odnaleźć. Gdzieś w cave, czyli w jaskini.
Ej, ale ja wiem. Znowu nie mogłem skoczyć. Czy to będzie kolejne serduszko? Czy to jest trzecia część serduszka i ono nam zwiększy życie na stałe? Nie. Niestety nie. Nie tym razem, widzowie. Czy my tutaj gdzieś możemy przeskoczyć? Nie. A nie, możemy. Tutaj są duchy. Czy my powinniśmy iść na duchy? O nie. Tutaj są jakieś psajdaki. I chyba tutaj dalej nie możemy iść. Tak to wygląda. A na duchy czy my możemy iść? Chyba nie chcemy iść na duchy, wiecie? Czy my możemy pokonać duchy? Ghostbuster. Nie. Te duchy są nie do pokonania. Chodźmy zobaczyć, czy tutaj nas coś czeka, ale podejrzewam, że właśnie poszedłem za daleko. I nic z tego nie będzie. Czy będzie? Jakiś kruk. Nie! Kruki atakują. I nie możemy nic z tym zrobić. Uciekamy dalej. Nie. Mamy kolejną część serca. Dobra. A, czyli 5 potrzebujemy. Nie, i znowu nie wyskoczyłem. Co za ząg. Dobra, uciekamy. Patrzymy. Mamy część serduszka. I zobaczmy. Tutaj mieliśmy chyba dotrzeć, czyli musieliśmy iść przez tamtą część. Dobra. Musieliśmy iść przez cmentarz. Nie spodziewałem się, że musimy iść przez cmentarz, ale właśnie o tym mówili nam. O kurczaczki. Link. Normalnie Link. Ja wam powiem, że muszę bardziej uważać podczas walki. No bo tutaj robią nas konia. O nie, boss! Madame Mute Rescue. Dobra. Aha, dobra, już wiemy, na czym polega walka z tobą. I atakujemy. Zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. O nie! Ale one są tankowne, ja wam powiem.
Dobra, atakuj. Co za... On się uczy. Jak? Ja go nie pokonam za pierwszym razem, wiecie o tym? Nie. Co tu się stało? Game over. Nie, nie poddajemy się, ratujemy naszego przyjaciela. Ale powiem wam, że ta Zelda jest fajna. Ale aż mi się chciałoby pograć w Breath of the Wild, którego nie mam. Którego już nie mam. Muszę odzyskać to Breath of the Wild. Nie. Dobra, panie. Musimy iść do ściany. Próbować go pokonać. On jest... Nie wiem, czemu on nagle przestał się wycofywać wtedy. O. Nie. Dobra, udało mi się go pokonać. Ale powiem wam, że naprawdę. Na przykład ten boss był dużo trudniejszy niż tamten boss, który był... Ej, proszę cię, oddaj mi życie. Który był bossem. A my odzyskujemy przyjaciela. Dobra, check. BowWow! I co BowWow może robić? BowWow na pewno może niszczyć coś. Dobra. Zaraz jakaś instrukcja do BowWow. Mam taką nadzieję. I czy my BowWow będziemy mogli pożyczać? Mam nadzieję, że tak. Jak myślicie? Co tu się dzieje? Jest sowa. Słyszę sowę. A wy? Hut, hut. Grandpa Swarm. Dobra, no my idziemy pozwiedzać se z BowWow. Co pan tutaj robi? Hey, might you... To jest Dampé. Dobra, zobaczmy, co tutaj się znajduje. On będzie chciał od nas pomocy, ale jakiej? Nie wiem. A, Dampé, tutaj jesteś. I co ty mi powiesz, Dampé? Dampe Szak. Okej. Czy ja mogę ci wziąć łopatę? Nie mogę. Łopatę musimy sami kupić. No jest to na pewno ciekawe.
Dobra. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy do zwiedzenia. Tutaj byśmy musieli na górę wejść. O! Dampé atakuje. Czyżbyśmy mogli teraz więcej rzeczy na bagnach zrobić? Właśnie, Dampé. Co tutaj jest napisane? Aha, tutaj jest drogowskaz, kierunkowskaz czy coś. No i co by możemy zrobić? Aha, bo my mieliśmy tutaj taki skrót, nie musiałem wcale tamtędy iść. Także wracamy, ale idziemy na bagna się przejść z Dampé. To będzie, myślę, dobry pomysł. Bo tam mamy jakąś skrzyneczkę. O, Dampé, <laughs> czemu ty nie wycelowałeś? Ale dobrze, mamy leczonko. Dampé. Nie, to nie jest Dampé, BowWow. A ja już wiem, dlaczego on nie celował, bo no, on, jak ja mówię do Boboa Dampé, no to uf, uf. Co? Co ci jest? Jakie uf, uf? O, dobra, takie uf. Dobra, idziemy na ryby. Pozwiedzamy. Zobaczymy, czy tutaj coś możemy zrobić. Czy ty lubisz ryby? Lubisz ryby. Okej. A czy takie coś? O właśnie! Tego nam brakowało. On nam pozjada te wszystkie toksyczne rzeczy. Ciebie też. Normalnie jestem moim bohaterem. Mamy nowego przyjaciela. Pewnie na chwilę. Czy ty możesz? O nie, zaatakował mnie. I co? Weźmiemy tą skrzyneczkę po prostu sobie, co? I co tutaj będzie? Kolejne rupees. 50 rupees. Chyba już mnie będzie stać na kosiarkę, chciałem powiedzieć. No, na kosiarkę mnie nie będzie stać. Ej, ale tutaj są jakieś rzeczy, które możemy zdobyć chyba, co? O, ale on jest głodny. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest za miejsce. Ja wam powiem, że dawno nie miałem takiej gry, żeby mi je tak wciągało. Zresztą i Pokemony, i ta gra mnie strasznie wciągają. Czy ty idziesz po schodach w górę? Nie. Co mam tu zrobić? Chyba jeszcze nic, co? Chyba że... O właśnie. Widzicie. Zapomniałem, że mam coś takiego jak ten proszek, który będę musiał zaraz dokupić. A idziemy sprawdzić. O nie! Kościotrupy. Kościotrupy są irytujące.
Dobra. Proszę cię, giń. I co tutaj jest? Klucz! Silver Key. I teraz pytanie, czy my powinniśmy, poczekajcie, bo my nie mamy tutaj jeszcze mapy odkrytej. Czy my idziemy z tym Silver Key w dół, czy... Najpierw to zróbmy coś takiego, dobra. Okej. Mamy tutaj podpowiedzi. Ale o co tutaj chodzi? Jak tym jest? Ile ty wytrzymałeś, gościu? A, pewnie my tutaj jakiś łuk czy coś otrzymamy. Tak mi się zdaje. Jak myślicie? A, oni robią odwrotne, znaczy <laughs> miraż. Miraż, jak to? Mirror, nie miraż. O nie! Wpakowaliśmy się. Odwrotne kroki do nas. W sensie powtarzają kroki, tylko no. Mam nadzieję, że nie zmarnuję tutaj klucza, co? Dobrze, proszę ja ciebie. Mam nadzieję, że dacie mi klucz z tego. Dobra. Zróbmy coś takiego. O, udało się pokonać go. I czy będzie klucz? Jest skrzynia. Ale to cwane. Kompas. Nie jestem zbyt zadowolony z kompasu, ponieważ tutaj mamy duże lochy, w których nie mamy klucza. To może pójść nie tak. Nie mamy siły. Chyba że ładując się podwójnie mogę to rozwalić. Nie. Czy ja właśnie skopałem? Chyba że pokonaję drugi raz tych tutaj debilców nam pomoże. Mam taką nadzieję. Dawajcie mi drugiego klucza. Nie ma. Drugi klucz, nie drugiego klucza. No dobra. Chyba jednak nie możemy jeszcze tutaj poprzechodzić, bo ewidentnie czegoś nam brakuje. Chyba że... Nie no. Tutaj coś się uaktywniło, ale... Ale tutaj cały czas nic nie możemy zrobić. Dobra, więc na razie pójdźmy, omijmy to pomieszczenie i pójdźmy oddać Połpoła. Mam nadzieję, że te roślinki nie będą rosły z powrotem. Nie tu.
Także Pow. Mam nadzieję, że wykonałeś swoją pracę. My wrócimy tutaj silniejsi. A po prostu wrócimy. I czy się respawnują? No nic, najwyżej jeszcze raz weźmiemy Pow-Powa. Damy radę. Dobra, jesteś. Mam nadzieję, że będę mógł brać Pow-Powa na spacery. Pow-Pow! Masz tutaj jedzonko. Dziękuję. Okej, zasuwamy dalej. Wracamy do wioski. O. Ten Pow-Pow to naprawdę dobra mordka. On tam coś szczeka, ale no nie wiem po co. Mamy mushroom. Dobra, bierzemy mushrooma. Chyba tutaj aż nie mieliśmy przechodzić. A, tu jest to drugie wyjście. Dobra. Przeskakujemy. Pow, wracamy do domu. Mam nadzieję, że właścicielka ucieszy się na twój widok, a jak nie, to cię przygarnę. Będę z tobą podróżował. Polecimy do Ameryki. Albo nie wiem. Taki Pow jak byłby wygodniejszy w Breath of the Wild. No. Idziemy z takim Pow-Powem, a tutaj Wixa na maksa. Dobra. Mamy układ. Ja cię oddaję, ale będziesz mi go pożyczać, dobrze? Ciało, ciało. Aha! Czyli ty na razie ze mną podróżujesz. Dobrze, Pow-Pow. Zobaczmy, co pan z telefonu nam powie. Ping, ping. No tam mi cofa mnie w tamto miejsce. Tam mi cofa mnie, super. Dobra, zobaczymy. Jeszcze raz wrócimy. A najpierw to ja chcę coś wygrać albo kupić. Seashella na razie nie chcę, dobra. To idziemy kupić. Mam nadzieję, że na łopatę mnie stać. Bo łopata podejrzewam, że to będzie bardzo ważna rzecz. I widzicie, ktoś coś pisze. Super. Tylko sprawdzę, bo normalnie padnę, jak to będzie jedna osoba. A nie.
Dobra. Pozdrawiam cię, Kamilu. Akurat ciebie się nie spodziewałem. Zobaczymy, czy Kamil ogląda. Dobra, bye. Bye, bye, bye. I teraz weźmiemy łopatę sobie. I możemy zaznaczyć łopatę jako aktywne urządzenie. Dobra. I co? Wykopujemy. No dobra. Powiem wam tak. Dobra, kontynuujemy, bo naprawdę nie chciałbym zostawić w takim miejscu odcinek. A my zobaczymy, gdzie my możemy się czegoś dokopać. A, tutaj jest jeszcze ta chatka, której do tej pory unikałem. Więc ją też jeszcze unikajmy. I co teraz? Zasuwamy z naszym boł. Ewidentnie tam musimy coś zrobić. Tam, gdzie byliśmy. Gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Boł musi najeść się. Dobra, nie śpiewam. Taka niepisana zasada. Tutaj. Puf, puf. Czemu ty tutaj pufujesz? Dick. O, mamy Seashella. Dobra, to ty to widziałeś. Dobra, mamy Seashella. Dobra, zasuwamy. Puf, puf. Dobra, Bow. Musimy iść tam. Musimy przejść ten dungeon. Nie ma na to rady. Dobra. No ewidentnie, to jest to miejsce, do którego zmierzamy. Nie, na razie rybki nie zjesz. Nie, rupees, rupees. 10 rupees zawsze ważne. 10 rupees na zawsze w naszej pamięci. No i co? Level 2. Co my mamy tu zrobić? Nie mamy klucza. A tak możemy przeskoczyć. Dobra. Cieszy mnie to. Dobra, zobaczmy. Co ty mi powiesz?
Okej. Dobra. Jeszcze raz. Mamy cię. Ale gdzie jest klucz? Nie mam też jakiegoś ładunku, który mogę wystrzelić. Tutaj nie przejdziemy. Chyba że... Nie no, nie ma tutaj jakiejś zabadni, na którą byśmy mogli zrobić ich naprowadzić. Jest to ciekawe. Nie powiem, że nie. Gorzej jak zmarnowałem jeden, jedyny klucz. Przekopmy tutaj wszystko. Może gdzieś po prostu... Ej! Jest kompas. Może gdzieś tutaj jest zakopany ten klucz. Chociaż bardziej mi to zaznaczało tutaj, tak? Nie. Tutaj nie. Dobra. Wykopmy tu wszystko. Ale mi idzie to wykopywanie wszystkiego. Nie. Nie możemy. Ja myślę, że bardziej to mi zaznaczało tą skrzynię. Ale zobaczmy, no. Nie mamy nic do stracenia. Dobra. Nie no. Pewnie widzowie będę potrzebował jakiejś rady lub sam zobaczę, bo jest pół godziny odcinka, a ja się w tym momencie pamiętam w jednym miejscu. Gorzej jak to był jeden, jedyny klucz. Ja go zużyłem tak nieprzemyślanie. No bo tego nie wykopiemy. Dobrze. Także dajcie znać, co jest tak, nie tak. O kurczę. Ja też po głowie się i popatrzymy. Także myślę, że do następnego. Trzymajcie się, papa, hej!